Harry Potter mieszkał przy ulicy Privet Drive 4 ze swoimi okropnymi wujem i ciotką i ich nieznośnym synem Dudleyem.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie.
Harry'ego często zamykano w pokoju, a chociaż był czarodziejem, nie mógł uciec, gdyż poza szkołą nie wolno mu było używać czarów. Pewnego wieczora pojawił się Zgredek, domowy skrzat.
Harry Potter nie może wrócić do Hogwartu. Jeżeli Harry Potter wróci do Hogwartu, znajdzie się w śmiertelnym niebezpieczeństwie.
Zgredek zniknął, a wkrótce potem Ron Weasley, najlepszy przyjaciel Harry'ego, i jego bracia Fred i George przylecieli latającym Fordem Anglią, by wydostać Harry'ego z więzienia. Zabrali go do swojego domu, Nory, gdzie Harry spędził resztę wakacji. W końcu za pomocą proszku Fiu wybrał się na ulicę Pokątną. Harry i siostra Rona Ginny poszli do księgarni Esy i Floresy, gdzie słynny czarodziej Gilderoy Lockhart podpisywał swoją najnowszą książkę.
Czy to możliwe? Ależ tak! To Harry Potter!
Jak on mnie w tych okularach rozpoznał?
Panie i panowie! To najlepsza chwila na złożenie pewnego ważnego oświadczenia. Mam wielką przyjemność i zaszczyt oznajmić, że obejmę w Hogwarcie stanowisko nauczyciela obrony przed czarną magią.
Podobało ci się, co, Potter? Słynny Harry Potter. Nie może nawet wejść do księgarni, żeby zaraz nie trafić do gazet.
Co, dupa cię boli, Malfoy?
On przecież tego nie chce! Potter, znalazłeś sobie dziewczynę.
Twoi starzy chyba nie jedli przez miesiąc, żeby móc ci kupić tyle książek. Trzeba wspierać biednych i żebraków.
Dziennik Toma Riddla, nie? Chyba każdy oglądał film, albo czytał książkę, albo grał w tą grę, więc...
Harry, spóźniliśmy się. Ekspres do Hogwartu odjechał 5 minut temu.
O nie! Co teraz zrobimy?
Cóż, wiem, że tata poleciał dzisiaj do pracy Fordem Anglią. Jest zaparkowany przy Charing Cross Road.
Dobrze, to jedyna szansa, by dotrzeć do szkoły na czas.
Genialny pomysł.
Myślę, że o wiele lepszym pomysłem będzie zostawienie łapki pod filmem.
Upewniwszy się, że nikt nie widzi, Harry i Ron odlecieli starym Fordem Anglia.
Teraz wystarczy uważać na samoloty. <laughs> Nic tu nie widzę. Mało brakowało. Chyba już niedaleko. No nie, samochód się chyba zepsuł. No, samochodziku.
Właśnie straciłem słuch, nie?
Dalej.
Po tym samolocie.
Stój! Stój! Stój!
No i brzoza nas rozjebała. Gdzieś już to chyba widzieliśmy. A zamach dalej niewyjaśniony.
Ron? Ron, gdzie jesteś?
Tutaj, Harry! Złapała mnie bijąca wierzba.
Okej, ludziska, zostawcie łapeczkę standardowo.
Nie bój się, Ron. Zaraz po ciebie przyjdę. Trzymaj się!
Nie mam wyboru.
Subika, jak ktoś jeszcze nie zostawił.
Harry, szybko!
Jak ktoś jeszcze nie zostawił subika, to też zostawcie. No dobra, tutaj już troszeczkę lepiej jest ze sterowaniem, bo wsadem możemy oczywiście chodzić. Zapraszam was też oczywiście do linków w opisie, które znajdziecie. No i dobra. Bijącą wierzbę trzeba w jakiś sposób będzie pokonać. Lecimy sobie tutaj.
Kufry mogę otwierać zaklęciem Alohomora.
By rzucić zaklęcie, wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy.
Alohomora.
Czajcie, że od poprzedniej części tak naprawdę minął rok wydania tej gry. Czyli mieliśmy gierkę,
Żeby przejść przez niski murek, muszę iść prosto na niego.
Na te gargulce.
Można rzucić zaklęcie Lumos.
że ta gra wyszła w 2002 roku, a poprzednia wyszła w 2001.
To księga zapisu gry.
I zobaczcie, o ile lepiej tutaj się gra.
Wejdź na nią, by zapisać stan gry. Jeśli zemdlejesz, gra automatycznie rozpocznie się od momentu, gdy ostatni raz dotknąłeś księgi zapisu.
Okej. Przypominam oczywiście o streamach, które są standardowo na Twitchu już teraz.
Flipendo.
Więc zapraszam bardzo serdecznie. Link jest oczywiście w opisie. Wbijajcie, tak samo Facebook, Instagram, Discord dla widzów.
Na pewno mogę rzucić flipendo na bagaż i zepchnąć go.
Flipendo.
Więc zapraszam, zapraszam oczywiście.
Gałąź mnie dusi jak wąż.
Alohomora. Czekoladowa żaba.
Czekoladowe żaby przywracają trochę zdrowia. No i są pyszne.
Dokładnie tak.
Alohomora.
Zaklęcie Alohomora otwiera rzeczy magicznie zamknięte, jak kufry i ukryte przejścia.
Okej.
Fajne jest ogólnie w tej części zrobione, zaraz wam pokażę, tylko niech te fasolki wylecą. Jest fajnie zrobione to, że jak wyjdziecie sobie escape'em, to tutaj w prawym górnym rogu macie pokazane, ile tu jest znajdziek różnego rodzaju. Tu mamy jedną z dwóch, właśnie ją zrobiliśmy. Więc to jest spoko. Oczywiście mamy standardowo karty. W tej części, o ile się nie mylę, nie jest problemem zebranie wszystkich. Więc oczywiście sobie spróbujemy to zrobić.
Świetnie, Harry! Teraz spróbuj rzucić flipendo i ściągnąć ze mnie tę gałąź. Chyba widzę! Tam na górze, wrażliwe miejsce!
Ciekawe, jak ty to zobaczyłeś, nie?
Dzięki, Harry. O, nie!
Auto ci ucieka.
Wracaj! Super! Ale się tata ucieszy, że zgubiłem jego latający samochód. Lepiej już chodźmy. Jeszcze nas tu złapie profesor Snape.
No tak nas złapie. Z tego co pamiętam w książce i tak było.
Lumos nie tylko daje światło, ale też ukazuje to, co magicznie ukryte.
Oczywiście tak jak w poprzedniej części, jeżeli tam będę, wiecie, w jednej koszulce.
Żeby skoczyć, podbiegnij do krawędzi i wciśnij prawy przycisk myszki. Harry, spróbuj zebrać fasolki ze wszystkich półek.
Jeżeli oczywiście w połowie odcinka się zmieni nagle...
To są fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Najlepiej nazbieram jak najwięcej. Przydadzą się później.
Harry, musisz wejść na tamtą półkę.
A ty jak się tu dostałeś, gnoju? Jeśli oczywiście, tak jak mówię, będę w innej...
Za pomocą flipendo przesuń kamień w moją stronę, a potem skocz po nim na tę półkę.
Nie dadzą powiedzieć. Będę w innej koszulce, to znaczy, że no po prostu nagrywałem odcineczek następnego dnia już. A, mamy to. No jak widzicie, mamy 2 na 2.
To brązowa karta czarodzieja. Po całym Hogwarcie rozrzucone jest 50 takich kart. Za każdym razem, gdy zbierzesz 10 nowych brązowych kart, poziom twojej energii podnosi się na stałe. Wciskając klawisz Escape, zyskasz dostęp do folio magii, gdzie możesz obejrzeć wszystkie uzbierane karty.
No, czyli tutaj po prostu w tym mamy karciochy. Okej.
Warto zbierać te fasolki, bo z tego co pamiętam, to w drugiej części można było bardzo sporo tych kart, trzeba tych kart bardzo dużo kupić od Freda i George'a. Za fasolki właśnie. Więc bardzo chętnie tutaj to porobimy. Okej. Tu mamy jakieś 0 na 6, no to już od razu tutaj.
Przestało padać. Przynajmniej nie wylecimy ze szkoły mokrzy.
Chodź, musimy iść do szkoły.
Popatrz na te gwiazdy!
Okej. Tu jest jeszcze jakiś kuferek. No ciekawe w ogóle, bo już nie pamiętam, te kufry chyba za każdym razem jak się koło nich przechodzi można otwierać.
Mam nadzieję, że Ron się nie zgubił.
Raczej na razie to ty krążysz wszędzie i szukasz różnych dupereli. On tutaj czeka. Tu mamy kolejny kuferek, więc zbierzmy go. Już też jest zaklęcie, które później poznamy. Pójdźmy jeszcze w tą stronę, żeby sprawdzić. Tak samo tutaj, o.
Przestało padać i noc jest teraz całkiem miła.
O, widzicie? Ale tutaj i tak będę musiał jeszcze przyjść. Jak będę miał już zaklęcie. Jak będę miał zaklęcie, to też będę musiał tu wbić, bo jeśli się nie mylę, to na to jeszcze nie rzucę zaklęciem, dokładnie. Ale spoko, będę pamiętał, że tutaj jest. Jest to w sumie nietrudne do znalezienia. Zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy.
Tędy nie wyjdę.
Wyjść nie wyjdziesz, ale będziemy mieli przynajmniej sporo fasolek już. O, tu też nie wejdę. No dobra. No to lecimy do Rona w takim razie. Tu jest ta jedna karciocha brązowa, to się będziemy musieli zebrać, jak Spongifusa poznamy. Jeśli się nie mylę, chyba tak się ten czar nazywał. No i jesteśmy w zamku.
Dormitorium Gryffindoru jest tam na prawo, pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam, ale najpierw oczywiście lootation. Kurde, mam 25 lat, a nadal czekam na list z Hogwartu, nie? Dobra, no zbierzcie jeszcze tą fasolkę. Tam na górę nie wejdziemy. A zobaczmy, co tu jest.
Tutaj odbywa się ceremonia przyznania punktów.
Oj, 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 oj. Spokojnie. Trochę HP straciłem, ale... No tak, tutaj są punkty dodawane i odejmowane. Okej, będziemy dużo na pewno dodawać punkciaków. Wiadomo. Harry najlepszy uczeń. O, tu akurat proste. Dawać fasolki, dawać. Patrzcie, jeszcze się zajęcia nie zaczęły, my już mamy 99 fasoleczek. O wiele przyjemniej mi się gra w tą część, bo jest to wiele łatwiejsze i lepsze sterowanie. Tu nie wejdę, okej. Okej, tu nic nie zrobię też na razie. Tu jest Ron. Jeszcze sekunda, Ron. Bo jeszcze tutaj coś może być. A, tu jest jakieś też wyzwanie. Okej, dobra. To zwiedziliśmy zamek. Możemy iść do Rona w takim razie. Pozostało nam ostatnie tylko przejście tędy.
Harry, dormitorium jest w tę stronę.
Aż się dziwię, że pod schodami nie ma żadnego kuferka.
Nareszcie jest portret grubej damy. Powiedz hasło i możemy iść spać.
Myślałem, że ty znasz hasło.
No, ciekawe skąd mamy znać, nie?
A niby skąd mam znać?
No a ja skąd? Odkąd przyjechaliśmy, jesteśmy razem.
Masz rację, ale wiem, kto je na pewno zna.
Jesteście.
Jest punktualnie.
Usłyszałam niesamowitą historię. Podobno was obu wylali przez latający samochód.
Hermiono, błagam, jesteśmy zmęczeni. Możesz nam po prostu podać hasło?
Miodojad.
Miło cię znów widzieć, Harry.
No, jesteście. Wejście z hukiem na początek roku. Nawiasem mówiąc, mama jest wściekła. Powiemy wam o gospodarce fasolkowej, którą wymyśliliśmy. Cały system opiera się na fasolkach wszystkich smaków Bertiego Botta. Fred, ja i paru naszych kumpli uruchomiliśmy punkty wymiany w całej szkole. Czasami któryś z nas ma coś na wymianę. Jeśli masz dość fasolek, możesz kupić to, na co masz ochotę.
A skąd mamy brać te fasolki?
Są pochowane wszędzie. Trudno ich nie znaleźć. Zaraz będziesz miał dosyć, by zacząć handel.
Już mam ich w ciul.
Interesy z tobą to na pewno sama przyjemność.
W salonie Harry'ego powitały oklaski i okrzyki jego kolegów gryfonów.
Harry i Ron po wypadku z bijącą wierzbą zostali bohaterami Gryffindoru.
Harry spał znakomicie i nie mógł się doczekać pierwszego dnia w Hogwarcie.
Dzień dobry, Harry.
Czas na lekcję obrony przed ciemnymi mocami z profesorem Lockhartem. Uwielbiam jego książki. Jest świetnym pisarzem. Obrona przeciw ciemnym mocom jest na trzecim piętrze. Chodź za nami.
Okej. Nie mogę, dobra. Chciałem właśnie sprawdzić, czy mogę za każdym razem sobie tym pierdyknąć. Ale jak widać, nie. Kotka Filcha. A, tu są te całe schody.
Harry! Obrona przed ciemnymi mocami jest na górze.
Harry, szybciej! Zobaczymy Gilderoya Lockharta we własnej osobie.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Co masz?
Mam śląską ochłona. Oferta ograniczona czasowo.
Wciśnij przycisk tak, by zaakceptować wymianę, lub nie, by odmówić.
Nie no, raczej nie. Raczej będziemy kupowali...
Jak chcesz, ale pamiętaj, że to rzadki towar.
Raczej będziemy karty kupowali.
Wybacz, ale akurat skończył mi się towar. Musisz wrócić później.
Alohomora.
O, a propos kart.
Jeszcze wcześnie, Potter. Wszystko się może zdarzyć przed końcem roku.
Hej, Harry!
Okej.
Chcesz pohandlować?
Z tego co pamiętam kiedyś, jak grałem, to któryś z tych obrazów
Cześć, Harry!
O, cześć, Nick.
Po tylu latach wciąż spotykam w Hogwarcie nowe sekrety. Tu jest specjalny obszar, do którego można wejść tylko po zebraniu wszystkich 40 srebrnych kart czarodziejów. Po zebraniu 10 srebrnych kart czarodziejów dostaniesz klucz, który otworzy jeden z 4 zamków. Zobacz, czy uda ci się znaleźć wszystkie 40 srebrnych kart ukrytych w Hogwarcie i jego okolicach.
na pewno będę próbował. Miejmy nadzieję, że się uda. Na pewno też do tego będą nam potrzebne fasolki. Bo można te oczywiście karciochy też kupować. Spongifus jest potrzebny, ale na razie go jeszcze nie poznaliśmy. Z tego co się orientuję, to chyba go zaraz poznamy nawet. Tu był chyba ten obraz? Nie. Dobra, czy ja miałem iść tu? Czy ja miałem iść gdzie indziej? Od razu mówię, nie krzyczcie na mnie, że będę tak lutował każdy, nawet najmniejszy kuferek. Ale tu jest 2 na 10 aktualnie znalezionych tych znajdziek i pewnie często będę otwierał te same nawet przejścia. Nie wiem, czy dobrze idę, czy to już jest trzecie piętro, czy to jest jeszcze drugie piętro? Chyba to jest drugie. Dobra, to źle poszedłem. A więc wróćmy się na ruchome schody. I sobie pójdźmy dopiero na trzecie piętro, nie? Wydawało mi się, że to jest tu, ale to jeszcze wyżej. Tak, no. Tu ostali.
Pamiętasz, gdzie się odbywa, prawda?
Lepiej się stąd zabierać. Filch może gdzieś tu być.
No proszę, słyszę huk i kogo widzę? Pan Harry Potter i potłuczona antyczna, jedyna w swoim rodzaju waza.
Argusa Filcha, woźnego, nienawidzili wszyscy uczniowie Hogwartu. Niektórzy wierzyli, że jego kotka, pani Norris, szpieguje uczniów.
Bo szpieguje.
Sama spadła, naprawdę.
Chodź, chodź do mnie, rozerwę cię.
Siema, bazyliszek.
Co to było?
Co? O czym ty mówisz?
Słyszałem głos.
Słyszenie głosów nic ci nie pomoże. Zapiszę wszystko, a teraz idź już. Muszę tu posprzątać.
Musiałem się przesłyszeć.
Nie no, nie przesłyszałeś się.
Wracasz, żeby jeszcze coś potłuc? Powiedziałem, że masz iść.
Zawsze to lubiłem. Druga część jest moim zdaniem o wiele lepsza niż pierwsza, nie? Można go za fraki złapać i wrzucić do śmietnika. Nic tu nie ma? Serio? No dobra, jesteśmy na pierwszych... A jeszcze nie jesteśmy na pierwszych zajęciach. 4 z 10. Ta jedna fasolka zawsze mnie denerwowała, nie?
Witajcie na lekcji obrony przed ciemnymi mocami. Jestem sławny, więc prezentacja nie jest chyba potrzebna. Ale i tak się wam przedstawię.
O, jaki narcyz.
Jestem Gilderoy Lockhart, kawaler Orderu Merlina trzeciej klasy, honorowy członek Ligi Obrony przed Czarną Magią i pięciokrotny zdobywca nagrody tygodnika Czarownica za najbardziej czarujący uśmiech. Widzę, że wszyscy mają komplet moich książek. Znakomicie! Dzisiaj nauczymy się zaklęcia Rictusempra, służącego do pojedynków. Rictusempra bardzo się przydaje do unieszkodliwiania różnych denerwujących stworzeń, jak na przykład chochliki kornwalijskie. Kto chce być pierwszy? Czy Harry Potter mógłby tu podejść?
Szczęściarz.
Harry, oczyść całkowicie umysł. Nie myśl nawet o mnie. Skup się na symbolu przed tobą. Widzisz różdżkę? Zaraz zacznie się poruszać wokół symbolu. Gdy różdżka przesuwa się nad którąś ze strzałek, wciśnij odpowiadający jej klawisz. To ćwiczenie ma trzy części.
Właśnie o tym wam mówiłem.
W każdej musisz wcisnąć wszystkie strzałki we właściwym porządku, by przejść dalej. Próbujemy? Początek pierwszej rundy.
Właśnie o tym wam mówiłem w pierwszej części, że w drugiej jest to o wiele łatwiej i lepiej rozwiązane. Że po prostu klikamy tylko strzałki.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. 5 punktów dla Gryffindoru! Początek drugiej rundy.
Tylko że w drugiej części przesadzili za to w drugą stronę, bo jest za łatwo. Jak widzicie, to jest bardzo proste robienie tych strzałeczek.
Znakomicie, Harry! Przechodzisz do następnej rundy. 10 punktów dla Gryffindoru! Początek trzeciej rundy.
No właśnie o tym mówię, nie?
Świetnie, Harry! Czyż to nie wspaniałe, że masz takich nauczycieli? Błyskawicznie zrobiłeś potrzebne ćwiczenia. 15 punktów dla Gryffindoru!
No i dobra, 30 zarobiona.
Opanowałeś zaklęcie Rictusempra. Nie poszło ci tak dobrze jak mnie za pierwszym razem, ale mnie nikt nie dorówna. A teraz czas przetestować twoją biegłość w zaklęciu Rictusempra na moim własnym wyzwaniu Rictusempra. Powodzenia, Harry!
No to lecimy. Ale wyzwanie Rictusempra zrobimy już sobie w kolejnym odcinku. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie pierwszego odcinka z Harry'ego Pottera i Komnaty Tajemnic. Widzimy się w kolejnym już jutro o godzinie 15. Zapraszam oczywiście też na streamy. Do linków w opisie, wszystko tam znajdziecie. A na teraz to tyle. Trzymajcie się i do jutra do 15. Cześć!